Czy prowadzisz biznes w Stanach Zjednoczonych lub planujesz tam rozwijać swoją działalność? Czy chciałbyś zarządzać finansami Twojej firmy w USA bez stresów, uniknąć pułapek i odnieść sukces na najbogatszym rynku na świecie? Jeśli tak, to powinieneś słuchać naszego podcastu. Odcinek trzeci. Dlaczego właściwy wybór biura doradczo-księgowego jest kluczowy dla Twojego biznesu w USA i jak dokonać najlepszego wyboru? Właściwy wybór specjalistów do obsługi finansowej firmy w Stanach Zjednoczonych jest kluczowym elementem sukcesu w biznesie. W przeciwieństwie do Polski, gdzie termin księgowy jest używany uniwersalnie, amerykański system wyraźnie rozgranicza trzy kluczowe role w obsłudze finansowej przedsiębiorstwa. Każda z nich ma swoje specyficzne obowiązki i poziom odpowiedzialności. Pierwszą istotną postacią jest bookkeeper, czyli osoba odpowiedzialna za podstawową księgowość. Zajmuje się ona codzienną rejestracją transakcji finansowych, włączając w to faktury, płace i rozliczenia bankowe. Bookkeeper pracuje głównie w programach księgowych takich jak QuickBooks, a jego stawki wahają się w granicach 20 do 50 dolarów za godzinę. Przy wyborze bookkeepera należy zwrócić szczególną uwagę na jego doświadczenie w konkretnej branży, znajomość odpowiedniego oprogramowania oraz referencje od innych przedsiębiorców. Dobry bookkeeper powinien wykazywać się dokładnością, terminowością i umiejętnością organizacji dokumentacji finansowej. Kolejnym specjalistą jest accountant, który pełni rolę doradcy i analityka finansowego. Jego zadaniem jest interpretacja danych finansowych, planowaniePodatkowe oraz doradztwofinansowe. Accountant, którego stawki oscylują między 50 a 150 dolarów za godzinę, powinien mieć doświadczenie w pracy z firmami o podobnej wielkości do Twojej, umieć komunikować skomplikowane zagadnienia w przystępny sposób oraz współpracować z CPA dla zapewnienia kompleksowej obsługi podatkowej. Accountant pomaga również w tworzeniu strategii finansowej firmy i identyfikowaniu obszarów potencjalnych oszczędności.
Najwyższy poziom specjalizacji reprezentuje CPA, Certified Public Accountant, czyli licencjonowany specjalista uprawniony do składania zeznań podatkowych, przeprowadzania audytów i reprezentowania firmy przed amerykańskim Urzędem Skarbowym. Stawki renomowanego CPA są najwyższe i wynoszą od 250 dolarów za godzinę. Przy wyborze CPA kluczowe jest sprawdzenie aktualności licencji stanowej, specjalizacji w podatkach dla firm międzynarodowych oraz członkostwa w organizacjach branżowych. CPA może również doradzać w kwestiach strategicznych decyzji finansowych i reprezentować firmę podczas kontroli skarbowej. Optymalna struktura księgowości w amerykańskiej firmie powinna łączyć usługi wszystkich trzech specjalistów. Bookkeeper zajmuje się codzienną księgowością, zapewniając prawidłowe rejestrowanie wszystkich transakcji i prowadzenie dokumentacji. Accountant analizuje finanse i doradza w zakresie optymalizacji przepływów finansowych, a CPA odpowiada za roczne rozliczenia podatkowe i zapewnia zgodność z przepisami podatkowymi. Takie kompleksowe podejście pozwala uniknąć kosztownych błędów, oszczędza czas przedsiębiorcy i zapewnia zgodność z amerykańskim prawem podatkowym. Szczególnie istotne jest zrozumienie, że zatrudnienie wyłącznie bookkeepera bez wsparcia accountanta lub CPA może prowadzić do przeoczenia istotnych błędów w rozliczeniach lub niewykorzystania możliwości optymalizacji podatkowej. Z drugiej strony angażowanie CPA do prowadzenia codziennej księgowości byłoby, biorąc pod uwagę wysokie stawki godzinowe takiego specjalisty, podobne do używania mikroskopu zamiast młotka do wbijania gwoździ w ścianę. Dla polskich przedsiębiorców działających w USA szczególnie istotne jest znalezienie biura księgowego, które rozumie specyfikę firm międzynarodowych. Kluczowe aspekty to znajomość różnic między polskim a amerykańskim systemem podatkowym, doświadczenie w obsłudze klientów międzynarodowych oraz możliwość kompleksowej obsługi od księgowości po doradztwo podatkowe. Wybrane biuro księgowe powinno doskonale rozumieć specyficzne wyzwania firm działających międzynarodowo, zwłaszcza w dobie dynamicznych zmian w przepisach handlu zagranicznego, w tym w regulacjach celnych. Pamiętaj, że w momencie niepewności regulacyjnej profesjonalne doradztwo księgowe to nie koszt, lecz inwestycja w bezpieczeństwo Twojego biznesu i gwarancja, że Twoja firma będzie działać zgodnie z prawem i uniknie kosztownych błędów.
Profesjonalna obsługa księgowa w USA to nie tylko wymóg formalny, ale przede wszystkim inwestycja w bezpieczeństwo finansowe firmy. Właściwie dobrani specjaliści pomogą nie tylko w prawidłowym prowadzeniu dokumentacji i rozliczeń, ale również w optymalizacji podatkowej i strategicznym planowaniu finansowym. Ich wiedza i doświadczenie mogą uchronić firmę przed kosztownymi błędami i zapewnić zgodność z amerykańskimi przepisami podatkowymi. System podatkowy w Stanach Zjednoczonych jest złożony i podlega częstym zmianom, dlatego współpraca z kompetentnymi specjalistami jest kluczowa dla bezpieczeństwa finansowego firmy. Profesjonalni doradcy pomogą nie tylko w bieżących rozliczeniach, ale również w planowaniu długoterminowej strategii podatkowej i finansowej. Podsumowując, sukces w amerykańskim biznesie w dużej mierze zależy od właściwego doboru partnera do obsługi księgowej Twojej firmy. Partnera, który nie tylko oferuje kompleksowe rozwiązanie, ale które łączy wszystkie trzy kluczowe usługi: profesjonalny bookkeeping, fachowe doradztwo akauntanta oraz specjalistyczne usługi CPA. To połączenie stanowi najbardziej opłacalne i bezpieczne rozwiązanie dla zagranicznych firm działających na rynku amerykańskim. Dzięki tak zintegrowanemu podejściu przedsiębiorca może skupić się na rozwoju biznesu, powierzając wszystkie sprawy finansowe specjalistycznemu biuru księgowemu, otrzymać spójną strategię finansowo-podatkową, gdzie wszystkie elementy współgrają ze sobą, uniknąć problemów komunikacyjnych pomiędzy różnymi dostawcami usług i skorzystać ze specjalnych pakietów cenowych, bardziej korzystnych niż osobne zatrudnianie specjalistów. Zamiast samodzielnie łączyć usługi różnych podmiotów, warto więc powierzyć swoją księgowość zaufanemu partnerowi, od którego otrzymasz spójną, kompleksową obsługę na najwyższym poziomie. Inwestycja w kompleksowy pakiet zwróci Ci się wielokrotnie poprzez uniknięte błędy i kary, zoptymalizowane rozwiązania podatkowe oraz przede wszystkim gwarancji, że wszystkie aspekty finansowe Twojego biznesu będą w profesjonalnych rękach jednego zaufanego partnera. Firma Diginet oferuje kompleksowe rozwiązania dla polskich przedsiębiorców, które cenią sobie przejrzystość, oszczędność czasu i profesjonalizm w księgowości i doradztwie podatkowym.
Oferujemy jeden punkt kontaktowy dla wszystkich potrzeb finansowych, co eliminuje chaos i niepotrzebne koszty. Nasz zespół mówi po polsku i angielsku, dzięki czemu unikniesz barier językowych. Z naszymi klientami współpracujemy na bieżąco, zapewniając spójną obsługę na każdym etapie, od codziennej księgowości po strategiczne doradztwo podatkowe. Mamy wieloletnie doświadczenie w pracy z dziesiątkami polskich i amerykańskich firm, a nasze elastyczne pakiety są dopasowane do konkretnych potrzeb biznesu. Płacisz tylko za to, czego naprawdę potrzebujesz. Oferujemy referencje od naszych klientów. Z wieloma z nich współpracujemy od wielu lat, a nawet dekad. Zachęcamy do współpracy. Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zachęcamy do śledzenia naszego podcastu na YouTube, Spotify, Apple Podcasts i Amazon. Po więcej informacji o naszej firmie i naszych usługach zachęcamy do odwiedzenia naszej strony diginetddn.com. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.